Hejka widzowie, następna partyjka i znowu mamy obronę skandynawską, więc fajnie, może po wczorajszej partii uda mi się zagrać troszeczkę lepiej. Poszło E5. Ha, czyli tak bardziej na zaskoczenie przeciwnik próbuje. Zagram chyba C5 na to. Nie będziemy tutaj kombinować. Ok, czyli on by chciał, żebym zagrał C6, D5 i przechodzimy do czegoś w stylu no tego. W sycylijskiej ten wariant C3. Jak to się nazywa? Ałapin? Ałapin, tak. Zamiast tego zagramy sobie Caro-Kanna z pionkiem C3, czyli wydaje się, że nie najlepsza wersja dla oponenta, ale to się okaże. Podejrzewam, że żaden z nas nie jest tutaj jakoś wybitnie przygotowany. Rywal może to zbić. Ja mogę zbić tędy, tędy. Bicie, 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 hetman. Nie, no tutaj trzeba trzymać napięcie póki co. Tego gońca bym chciał obronić, ale jak zagram tędy, to rywal zbije. I stracę pionka po prostu. Pewnie znowu przekombinowuję tę pozycję, a powinienem zagrać prosto. Dobra, zbiję i spróbuję tędy. Wygląda sensownie. <clears throat> Jak rywal zbije, no to pionek będzie na C3, a pionek E5 będzie słaby. Jak rywal nie zbije... Myślałbym o wieży C8. Albo może bicie, bicie, skoczek B4. Hetman cofa się do defensywy, wieża C8, coś w stylu skoczek A3. Wygląda to całkiem dobrze dla mnie. B3. Kurczę, ale ciekawa opcja. Wydaje się, że osłabia pozycję oponenta. Wydaje mi się, że osłabia. Bicie, bicie, skoczek, hetman, wieża, skoczek. Zacznę od tej wieży. Jak rywal zbije, no to jest bicie gońcem i fajnie po przekątnej atakuje gońcem i hetmanem. Pionek C3 i pionek B3 stoją głupio. Dosyć. I teraz jestem gotów, żeby zbić i wrzucić skoczka tędy. Jeżeli goniec A3, bicie, goniec bije. <coughs> Ok. Wezmę to teraz. Teraz nie można zbić pionkiem.
No chyba trzeba zbić skoczkiem. Ale ja wtedy biorę pionka E5. A przynajmniej mógłbym, gdyby nie atak po linii E i groźba poświęcenia figury na E6. To może być groźne. Jak teraz zbiję, a rywal zbije, to nic nie zyskuje na tym. Mogę też zagrać tędy. Aha, hetman się musi odsunąć, dobra. <coughs> Hetman się odsuwa. Goniec D6 na przykład. Jak nastąpi coś w stylu F4, to skoczek wraca. Bicie, bicie. Hetman bije, skoczek. Może być ryzykownie. Znaczy, lepiej będzie zacząć chyba od rozwijania figur. Nie będziemy tego od razu, nie będziemy tego tak forsować. Zagrałbym sobie skoczkiem na E7 chętnie i zrobił roszadkę. Przygotujemy się do tego ataku. Bicie byłoby zbyt ryzykowne z tymi figurami po linii E ustawionymi. Bo za dużo figur na skrzydle królewskim jest nierozwiniętych i króla nie można zabezpieczyć, więc wydaje mi się, że wzięcie tego pionka mogłoby być błędem. Natomiast jeśli nastąpiłoby coś w stylu goniec E3, to wtedy bicie tego pionka już jest ok, bo hetman nie ma możliwości atakować nas po linii E, goniec będzie przesłaniał tę linię, wrzucimy sobie skoczka na F6 drugiego i to powinno już być dużo lepsze. <coughs> Ok, jest atak na mojego pionka. Przegapiony kompletnie znowu. Dużo, dużo przeaczam niestety. Mógłbym zagrać G6 i chyba będę musiał. Chyba będę musiał zagrać G6. Osłabiam się bardzo po czarnych polach, ale inaczej nie obronię tego. Chyba że król F8. Król F8, tak. Spróbujemy zagrać królem F8. To wygląda nieźle. Aha, ale F4? Nie, nie ma F4, bo tutaj jest zbyt mocne związanie. Ta wieża też przez te głupio stojące pionki jest troszeczkę zagrożona. Jakbym teraz na przykład zbił, to mam... No to zdobywam właściwie materiał. Przeciwnik musi się zasłonić skoczkiem, co w sumie też mu nic nie daje. Albo tak, tak.
Problem w tym, że rywal może się po prostu wymienić i nie wygląda na to, żebym miał coś konkretnego w tej pozycji. Po prostu zbiję to hetmanem. No i nie widzę żadnych konkretów. Skoczka pewnie sobie na F5 przerzucę, ale nic więcej nie widzę. Na szczęście tutaj też nie ma ataku. W pewnym momencie być może nawet otworzę tę pozycję grając H5. Może skoczek H6, F5. A tutaj H5, H4, wieża H5 i wieża wkracza do gry po linii H. Patrzcie, jak przypadkiem fajny motyw nam wyszedł. No i czekamy na reakcję naszego rywala. Rywal z Maroka. Ajajaj, nie spojrzałem, że to jest nowe konto. Znaczy, na razie przeciwnik nie dał żadnych powodów, żeby podejrzewać jakieś oszukiwanie czy coś w tym stylu, ale normalnie bym się na partię z nowym kontem nie zgodził. No ale w każdym razie na razie wygląda wszystko ok, więc będziemy sobie tę partyjkę cisnąć. Zobaczymy. Bardzo długo się zastanawia. Może jakiś motyw taktyczny tutaj przeciwnik dostrzega, którego ja nie widzę. F4, B... No nie, no F4 nie można. Trzeba albo się trzeba wymienić. To wygląda dobrze. Wygląda, że przeciwnik zagrał ok. I ja zagram tego skoczka E7, bo chcę mieć skoczka na lepszym polu. Potem będę próbował po linii H jakąś ekspansję tutaj rozpocząć. <clears throat> Skoczek. Atakuje kluczowe punkty mojej pozycji. W porządku. No to ja zacznę od poprawy pozycji mojego skoczka, a potem będę chciał zagrać może H6, żeby tego skoczka wyrzucić. Może, bo to jeszcze nie jest powiedziane. No, H6 ma sens. Może trzeba było od razu zagrać H6. Teraz jak zagram H6, rywal zbije bicie i G4 na przykład. Mam jeszcze G5, hetman F3, utrzymanie związania, skoczek bije, hetman E2, skoczek bije, hetman bije. Ok.
Też skoczek, pionek, skoczek, król, pionek, pionek, hetman, skoczek. Dobra, H6. I może nawet zagram... Tak, przeciwnik zbił zgodnie z oczekiwaniami i G4 teraz musi nastąpić. Na to G4 ja mam G5. Kontra na hetmanie. I na hetman F3 mam bicie tędy. I mogę zbić tędy jeszcze. I jak to wychodzi materialnie? 6 na 5. Pionek przewagi przy odsłoniętym królu, ale król przeciwnika też jest dosyć odsłonięty. Więc zdecydowanie skomplikowana pozycja. Wydaje się, że muszę to zbić. Hetman E2, jedyny ruch, tak sądzę. <coughs> Przepraszam. O, i teraz mam taką fajną taktykę. Skoczek H4 i nie można zbić skoczka, bo wchodzą widły i przeciwnik traci hetmana. Prawie bym to przeoczył, ale na szczęście znalazłem bardzo fajny ruch, więc w tej chwili mam figurę przewagi i chyba wygram. <coughs> Trzeba zabezpieczyć tego skoczka. Może skoczek G6 i skoczek wchodzi na F4. Szybka reakcja oponenta. Wejdę tutaj do ataku. Hetman musi bronić skoczka teraz. Przegapiłem. Więc zbiję. Wezmę gońca. <clears throat> I próbujemy to grać jak najlepiej. Chyba król E7 powinienem wrzucić, żeby przeciwnik nie mógł mnie szachować. Aczkolwiek nie jest tutaj bezpiecznie. Jest trudno. Zagram tędy. Atak na pionka.
I zdublujemy sobie wieżę. <clears throat> Taki ruch, tylko trzeba uważać na to. Więc jak zagram tu, tu, mogę zagrać tutaj. Grożę z biciem. Albo mogę zbić, hetman bije. I mogę zbić tędy. Ok, no to dubluję wieżę. A jak zagra tędy, to bije pionkiem. I jest ok. Wieża. No to dubluję. No, związanko. <clears throat> Przydałoby się wymienić te hetmany. Albo zejść królem z tej linii. Dobra, zacznę tak, żeby dorzucić tutaj hetmana do ataku. Królem sobie pewnie zaraz zejdziemy stąd. Wrzućmy hetmana tędy, goniec d6, grozimy matem. Będziemy grozić tutaj wieloma rzeczami <coughs> przeciwnikowi. Chociaż jak zagra f3, nie chciałbym, żeby zagrał f3 i się rozwiązał łatwo. Ale teraz daję szacha, zdobywam wieżę. To też jest ten plus posiadania trzech ciężkich figur na jednej linii. No i super, jakieś zwycięstwo przyszło. Zróbmy analizę. Wygląda na to, że miałem przez większość czasu fajną przewagę. Przez chwilę ją wypuściłem, ale potem przez całą partię wygrywałem. 83% dokładności, całkiem dobry wynik, u przeciwnika słabo. Zobaczmy, jak to się wszystko rozegrało. I w jaki sposób tę partię wygraliśmy. No, przeciwnik wybrał ten nieoczekiwany wariant z pchnięciem pionkiem. Przyznam, że często mnie to dekoncentruje. To jest bardzo niespodziewane posunięcie i przeciwnik próbował przejść do Ałapina i jakbym zagrał skoczek C6, no to wchodzi D5, nie? Chyba to by był Ałapin. Trudno powiedzieć. No dobra. Przeszliśmy do czegoś w stylu takiego Caro-Kanna. Wiedziałem, że to B3 musi być słabe, bo ta struktura pionków jest kiepska i tutaj zawsze będą jakieś ataki szły na te wieże na przykład. I wygląda na to, że od razu mogłem zaatakować.
Silnik pokazuje, że w ogóle tutaj trzeba oddać tego pionka. Trzy najlepsze ruchy według silnika to jest oddanie pionka, więc bardzo ciekawe. Nie będziemy się zagłębiać w to jakoś bardzo. No i tutaj bicie było prawidłowe. Drugą opcją było bicie na D4. No, a najlepsze było po prostu wzięcie pionka, natomiast powiem wam, że ja bym się bał po tej linii E. Tutaj zawsze jakieś związania by, znaczy zawsze jakieś poświęcenia by wchodziły na E6. Więc wolałem nie ryzykować. Zagrałem sobie goniec C5, rozwinąłem figurkę, król F8. Znowu bicie według silnika. A, bicie. Dobra, bo teraz nie ma bicia tędy, bo po prostu biję na E5. Więc miałem możliwość praktycznie zakończenia tej partii. <coughs> No i ten pionek spadnie. Tutaj bicia nie ma, bo jest zawsze wieża G8. Zaraz będzie też skoczek F5, więc pozycja jest właściwie wygrana dla czarnego. <coughs> Ja jednak tego nie widziałem, dlatego podszedłem sobie królem na F8, zagrałem bezpiecznie, rywal się odsunął, skoczek E7. Aha, i B4 i tracę gońca. Całe szczęście, że przeciwnik tego nie zauważył. To jest ten najgorszy błąd w partii. Ale przeciwnik wrzucił skoczka do ataku, na co ja po prostu sobie wrzucam tędy. I poświęcenie nie działało właśnie przez uderzenie G5, skoczek bije w centrum. I wygląda na to, że wygrywam tę partię, chociaż tutaj skoczek F4 to nie było najbardziej precyzyjne posunięcie. Mam co prawda figurę przewagi i powinienem to wygrać, ale dałem przeciwnikowi niepotrzebne szanse. Ale tutaj już końcówka to na szczęście okazała się formalność dzięki temu, że no mam figurę przewagi i mogłem łatwo zaktywizować swój materiał, więc mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, wspierania mnie wirtualną kawą lub na Patronite. I jutro walczymy dalej oczywiście. W ogóle wbiłem ponad 2400 w Blitzu. Troszeczkę wróciłem do wysokich rankingów. W Bullecie teraz mam ponad 2500, więc jak jeszcze bym wrócił do 2400 w Rapidzie, to pierwszy raz miałbym ponad 2400 we wszystkich rankingach, więc fajna sprawa. No i nic, dzięki widzowie, kibicujcie jutro. Do zobaczenia.